Dzisiaj jesteśmy na 13. targach edukacyjnych. To już tradycja. Co roku bowiem organizowane są dwukrotnie na wiosnę targi. Między innymi pierwsze targi to są właśnie, tak jak dzisiaj, przygotowane dla naszych tegorocznych absolwentów. Natomiast w kwietniu będą również targi dla tej młodzieży, która ze szkół podstawowych wybiera się do naszych szkół średnich z naszego powiatu albo również spoza powiatu. Dzisiaj, jak powiedziałem, targi edukacyjne, organizatorem jest Powiatowy Urząd Pracy. Do tych targów zgłosiło się 23 jednostki. Większość szkoły wyższe, a także różne jednostki, jak Wojewódzki Urząd Pracy, Policja, Straż Więzienna, która tutaj potrzebuje młodych ludzi do pracy. Więc te 23 jednostki oferują materiały informacyjne na piśmie, a także są przedstawiciele, którzy udzielają szczegółowych informacji, łącznie z umawianiem się, jeżeli ktoś chce konkretnych, szczegółowych informacji. Te targi, jak widać za moimi plecami, cieszą się zawsze dużym zainteresowaniem. Przychodzi dużo młodzieży, każdy ma możliwość wybrać sobie jakąś wymarzoną szkołę, wymarzony kierunek. Dzisiaj ma całe spektrum informacji, więc ma później możliwość przeanalizowania i wyboru, podjęcia jakiejś rozsądnej, mądrej decyzji co do wyboru swojego kierunku kształcenia, a także będzie to oczywiście miało wpływ na dalsze losy i życie młodego człowieka.